Muszę coś ze sobą zrobić. Tak. Muszę zacząć działać. Mm, zacznę na przykład ćwiczyć. Codziennie. Tak. Mm, ale to nie w tej chwili, bo teraz jadłam, to muszę trochę zaczekać. I będę się uczyć. A, tak, ale to, mm, to może od y, przyszłego tygodnia, bo teraz jeszcze e, mam dużo innych spraw do załatwienia i w ogóle nie mam do tego głowy. Tak, będę się uczyć i będę czytać książki. Tak, będę czytać książki. Ale to jutro może przeczytam, bo dzisiaj nie mam czasu kompletnie i w ogóle jestem zmęczona. E, tak, tak, muszę zacząć działać. Działasz? Czy tylko wciąż powtarzasz sobie, że niedługo zabierzesz się za działanie? Jeżeli kończy się u Ciebie na postanowieniach jedynie, to może warto zastanowić się, dlaczego tak jest. Dziś na moim blogu oraz na postach na moich profilach znajdziesz kilka informacji na temat działania.